Hej kochani, zobaczcie, z kim ja dzisiaj się witam. Chodź. Psi, psi, psi. O, jest maluch. Chowa się. Chodź tu, pokaż się. O, procesiolek. I dzisiaj myślę wam nagrać po prostu, jak ładnie rozkwitły irysy. O, Dymka płacze, idziemy. Chodź. Będzie mi dzisiaj pomocnik towarzyszył w nagrywaniu taki. O, proszę, nie mogę za nim nadążyć. O, idziemy. Idziemy, idziemy. Ale ziapie. Dobra, kochani. Idziemy, zaczynamy z tej strony. Chodź, pomocnik. I tutaj z tych dosadzonych widać. O, poleciał pomocnik. Pomocnika jeszcze nagram. I tutaj widać z tych właśnie dosadzonych już, tu jeden tutaj rozkwit irys koloru białego, tam dalej są inne irysy, widać te słoneczniki już ładnie podeszły, podegnały do przodu. Tutaj się trochę zachwaściło, muszę to ogarnąć już znowu. Tak to wygląda. Tutaj widzicie dalej cała masa tych irysów. Zaraz przejdziemy. Głównie dzisiaj chciałam o irysach, ale <laughs> co się uda nagrać, to wam wszystko pokażę. No nic, kochani. Tutaj zobaczcie, ile jest tych pędów już na różach, widzicie? Znowu mówię, ma być krótko i zawsze wychodzi <laughs> długi film. No cóż, będzie fajnie kwitła. Tutaj widać ta róża. Gdzieś w którymś miejscu już było widać, o, widzicie, taka czerwona, ciemna wiśnia. Tutaj dalia. Tu jest pomocnik. I tutaj kolejna dalia. Te dalie podlewam konewką, bo tutaj mi szlauf nie dostaje. Ten, co mam do ogrodu, a nie chcę już tego z bębna rozciągać. Ale już widzicie, ładnie te dalie się tutaj fajnie. Pomożesz? Pomożesz? Pomożesz, tak? I tak, dalie się ładnie tutaj, widzicie, już rozkrzeczają, skrzywiają. No, pobrudzi mnie tylko. Kolejna. I kolejna. Dobra. Przechodzimy do irysów. Podejdę bliżej. O. I tutaj żółty irys, jak zwykle hałasy.
Ładnie już kwitnie, jeszcze są dodatkowe pędy. Czekajcie, może zapauzuję chwilę, bo sąsiad wyjeżdża. No dobra, kochani, to lecimy dalej. Tutaj widzicie, jest biały irys. Są bardzo fajne różne kolory, ale też chciałabym dokupić sobie. Miałam już dokupować jeszcze na wiosnę, ale myślę dopiero na jesień pomiędzy powkładać, żeby były jeszcze takie inne kolory, których nie mam, bo jest masa tych barw. Ale jakoś, powiem wam, drogo wychodziło, chyba 10 zł za bulwę. I na razie się nie zdecydowałam. Tutaj mam taki jakby fioletowy, nie fioletowy, o, kolor. Zostaw to obrzeże! O, patrzcie, jak pomocnik pomógł, patrzcie. Pomógł. Zostaw to obrzeże, czekajcie, mu zabiorę, bo mi zadali popsuje. Dobra, kochani, lecimy, o. Akurat w kościele się odprawia, mam nadzieję, że was tutaj msza nie będzie zagłuszać. Wszystko można usłyszeć. Blisko do kościoła i tutaj jest taki, zobaczcie. On taki ma tutaj brązowy, czekajcie, może ja powiększę troszeczkę. Będzie widać. O, chyba źle widać, bo pod słońce trochę. Z tej strony, czekajcie, już zmniejszam. Tu jest taki. Tutaj kolejny sobie kwitnie. Widzicie, ja się normalnie biały, to musiałam go wiązać do płotu, zaraz w sumie zobaczycie. Ten też w sumie się przewraca. Dobrze, że jest płot blisko. Tutaj taki żółty, taki intensywna żółć, bo tamte to takie blade żółte. Chyba tylko mam jednego takiego ciemnożółtego irysa. O, iryski. Tutaj taki brązowy z żółtym tym. No nie daruję sobie. Złapał to obrzeże i poleciał. Prawdopodobnie. No. Zobaczcie. Poleciał. Z tym obrzeżem, o, buchnął. Obrzeże i se poszedł. Dobra. Niech leci. Nie będzie przeszkadzał. I tutaj jest ten biały. Widać, zobaczcie, on sznurkiem jest powiązany. On najwcześniej mi zakwitł, praktycznie mi zakwitł zaraz po tym, jak tamten film nagrałam, który był ostatnio z ogródka. Już nawet niektóre widać, że te przekwitają białe. Czyli jest bardzo wcześny ten biały irys. O, przywiązany do płotu. Tutaj te, no tutaj widać też będzie ciemny żółty, jak tam był. Dopiero też ma pączki kwiatowe. Już się fajnie ciepło porobiło i one już lada chwila wszystkie rozkwitną. Tutaj widzicie, kolejny jest. Też przywiązałam go. Kolejny fioletowy taki jasny fiolet. Idziemy dalej. Tutaj żółty.
Powiem wam, że susza jest tutaj w ogródku jak na skale jakiejś. Podlewam co drugi, co trzeci dzień. Tutaj taki też brązowy. Fioletowo, brązowy, coś takiego. Dobra. Tutaj kolejne są iryski brązowe, tutaj żółte. Po tamtej stronie praktycznie same żółte. Ten jest żółty taki z fioletowymi, widzicie, tymi języczkami. I tutaj o, przewraca się. Mimo że było związane, to się przewraca normalnie. Trzeba przywiązywać, bo w ogóle by nie można było tutaj przejść. Co tam na drugiej stronie? Łubin już przykwita, w połowie przekwit. O. I róża też ma pączki ładne. No już tutaj wam tak nie będę aż mocno męczyć. Pokażę tylko te pączki, co tutaj róża ma. A tam dalej widać i bździuchy, to wcześniej pokazywałam. Dobra, idziemy jeszcze piwonię wam pokażę. Już rozkwitła jedna piwonia. O. I tutaj te irysy. Irysy, o, te wszystkie są żółte. Po tej stronie, pod nogami te mieczyki. Tu trzeba uważać, idziemy, a wy patrz, ja będę szła, wy patrzcie sobie na irysy. O, i ta fuksja, funka, która myśli również rozkwitać. Tutaj już niedługo jak lilia zakwitnie, to wam nagram. Już też ma pączki kwiatowe. Ta jeszcze piwonia nie kwitnie, a ta już mi rozkwitła. Piwonia jest dwa kwiatki rozkwitnięte. O, drugi tam. Tutaj dalia. Czekajcie, przejdę. O Boże. Nic nie podeptać. I tutaj druga. Różowa. Oczywiście jak tamte zakwitną, to na pewno wam nagram, jak będą fajnie kwitły. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Tak na szybciutko i tam jeszcze widać. Irysy już tam nie będziemy chodzili, bo ostatnio wam tutaj pokazywałam, więcej tak się nic nie dzieje. O, i co? O, piesek poleciał. Zaraz zobaczymy, gdzie on poszedł. Może jeszcze wam nagram. Jest! Zobaczcie, winowajca, który obrzeże buchnął. O, moje nogi. Chodź na prawym obrzeże, chodź. Chodź. Obrzeże żeś mi ukradł. Ukradłeś mi obrzeże. Widzicie, jak fajny urósł, myślę, że urósł.
Że urósł pomocnik. O. Dobra. Czekajcie, chyba do góry nogami albo coś się nagrywa. O. O. Ja mu chcę zabrać obrzeże, a on się kłóci ze mną. O, patrzcie. O, o. Idziemy, chodź. Obrzeże założę, chodź. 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 Gdzie tam jesteś? Chodź. Oddawaj moje obrzeże. Chodź. Chodź. Czekajcie, założę sobie. Dobrze, dobrze. A, patrzcie, jaki koleżka. Jaki to koleżka. Sympatyczny. Jaki koleżka. Popatrzcie na ten pies. Dawno tego pyska nie było. Dawno nie było. Dawno. Dawno nie było. Dawno nie było. Dawno nie było tego pyska, nie? Nie było, nie było. Ten bohaterek mały. Mały bohaterek. O, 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 o. O, o, o. O, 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 proszę bardzo. O. Wieczorem zawsze sobie pobiega. Ja coś robię na zewnątrz, on sobie chodzi ze mną. Niestety trzeba pilnować, bo na ulicę chce uciekać, a szkoda. Taka fajna psina. Fajna psina, fajna psina. Fajna psina. Fajna psina, fajna psina. Fajna psina z ciebie, nie? Widzisz? A wiesz, że widzowie cię lubią? Lubią cię, wiesz? Bardzo cię lubią. Lubię cię oglądać. Dawno mama cię nie pokazywała, mamcia. Psia mamcia. Twoja mamcia. Psia mamcia nie pokazywała dawno ciebie. Dobra, kochani. To tym słodziacznym akcentem tego słodziaka, który mnie już tukuje zębami porządnie, bo już jest duży. Żegnam się. Pa!